Dzisiaj, jak widzicie, nagrywam w innym miejscu, ale dalej nagrywam telefonem, więc zamiast mema będzie dowcip. W studiach, na zajęciach z programowania student siedzi obok jakiejś studentki i widzi, że jej z plecaka wystaje pamiętnik. No więc on bierze już tego przygląda się do niego. Ej, to prywatne. A myślałem, że jesteśmy na tej samej klasie. Badumc. A w dzisiejszym odcinku o historii domen dev i dlaczego myślenie boli. Czas zacząć. Dzisiaj już nie będę wygłupiał z jakimś paradotum, więc przechodzimy do właściwej części. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning, czyli zbiór ciekawych artykułów ze świata IT. Dzisiaj nagrywam z biura Displate'a, bo mam wrażenie, że nie do końca wyszło nagrywanie wczoraj w hotelu przez te wszystkie pociągi, więc spróbujmy to zrobić w ten sposób. Dajcie znać, co o takim z opcji sądzicie. I nie mam dużo do powiedzenia na start, więc wejdźmy w nasz pierwszy materiał. O, będę trochę patrzył w boku, bo teraz mam komputer z boku. I jest taki dość stary artykuł, on jest z 2017, powiązany z kwestią domen dev.dev. Artykuł jest, jeśli chodzi o ostrzeżenie, które on ma o tym, że domeny dev niedługo będą problematyczne, nie jest aktualne. Jest to ostrzeżenie, które jak wiecie jest z 2017, więc te zmiany dawno weszły do Chroma, ale poza tym w 2019 Google udostępniło wszystkie domeny dev. Można wykupywać i posiadać normalnie strony na domenie dev, więc to już nie jest problem. Ale ten artykuł jest ciekawy z innego powodu. Autor bardzo fajnie rozpisał historię, jak w ogóle powstały domeny, jak to się zaczęło od czasu ARPANET, jak to później przeszło przez DARPA i jak coś, co było taką bardzo kiedyś prostą rzeczą, którą nigdy nie spodziewał się, że to wyjdzie poza uczelnię, się rozrosło i jak właśnie w to wszystko są zamieszane DNS-y, co to jest właśnie w tym wypadku TLD, czyli Top Level Domains, czyli na przykład komy i tak dalej. I jak w pewnym momencie odblokowano je na wszystkie opcje i każdy mógł kupić domenę. Tutaj właśnie się dzieje ta ciekawa rzecz, że Google kiedyś wykupiło sobie TLD Dev z założeniem, że będą wykorzystywać to tylko do testowania swoich wewnętrznych domen. No i oczywiście, żeby trochę się przed tym zabezpieczyć, bo wiadomo, no na przykład wy, jakbyśmy lokalnie chcieli testować, możemy na przykład wystawić sobie lokalnie w naszym środowisku, powiedzmy na przykład jesteśmy w Displate, to powiedzmy displate.dev jako nasze środowisko devowe. Wiele firm tak robiło, w sensie, no wiadomo, nie display, tylko ich nazwy, ale .dev. I wraz z tą zmianą wszedł taki problem, że dla tych firm oznaczało to, że mają problem z certyfikatami, bo zmiana, którą wprowadziło Google, Do Chrome do listy certyfikatów wprowadzili wymagany certyfikat HTTPS dla domen devowych. Co w wypadku, gdy jesteś właścicielem tej domeny, to nie jest problem. Dla wszystkich innych już jest trochę bardziej skomplikowane, ale tak jak mówiłem, w obecnej chwili to już nie jest problem, to się rozwiązało. Mimo wszystko ciekawy artykuł z perspektywy historycznej, jak się domeny rozwijały. Nasz drugi artykuł jest poświęcony myśleniu, a mianowicie dlaczego myślenie męczy. Ja obecnie, jak pewno kojarzycie, jest trochę afery w świecie szachowym, że gościu cheatował i tak dalej, ale też ciekawą rzeczą, którą wyszło, jak się czytało to z artykułów, to tam jeden z powodów, dlaczego ludzie już uważają, że on cheatował, jest to, że pewne bardzo skomplikowane decyzje podejmował szybko, bez żadnego wysiłku, a pokazują, że większość ludzi to musi przetrawić takie informacje w bardzo długi okres czasu i że tak naprawdę najlepsi szachiści to jest taki wysiłek umysłowy, że potrafią stracić parę funtów wagi, wybaczcie, nie pamiętam ile funt jest na kilogramy, parę funtów wagi w trakcie meczu, bo to jest taki intensywny wysiłek umysłowy. I tutaj badania są poświęcone temu, jak właśnie to działa, dlaczego działa nasz umysł. I kiedyś to było badanie, które nawet ja myślałem, że tak jest, że było stwierdzenie, że zużywamy glukozę, zużywamy cukier i dlatego na przykład uzupełnienie cukrów pomaga. Ja sam byłem tego święcie przekonany, bo przyznam się szczerze, mnie strasznie ciągnie do słodkiego po tym, jak dłużej pomyślę. Ale jak się okazuje, to nie jest prawda. Badania, na których to było bazowanych, nie udało się powtórzyć. Powtórzę jeszcze raz. Badania, które sugerowały, że tak naprawdę jest używana glukoza, czy jest używany cukier i dlatego ciągnie nas do słodkiego, nigdy nie zostały powtórzone. Nie udało się zreprodukować tego wyniku. W sensie badania były powtórzone, ale wyniku nie udało się uzyskać. Obecna teoria polega na tym, że w naszej głowie jest tworzony glutaminian. Jest on tworzony w części... Chwileczkę muszę sprawdzić, bo nie pamiętam. Jest tworzony w części, która nazywa się przedczoło. Artykuł nie wyjaśnia, co to jest glutaminian. Ja zapomniałem sprawdzić, co to znaczy. Ja kojarzę glutaminian sodu, ale to chyba nie jest taki. Ale w każdym bądź razie, z tego co rozumiem ten artykuł, on się gromadzi pomiędzy komórkami, nie bezpośrednio w komórkach i jego gromadzenie powoduje to, że sygnały idą ciężej, słabiej się przebijają, jest ogólnie, no, powiedzmy, przewodność tego obszaru gorsza. Co też powoduje, że po dużym wysiłku intelektualnym o wiele łatwiej nas przekonać do pewnych rzeczy, żebyśmy zrobili, podejmujemy prostsze decyzje i łatwiej się zgadzamy. To jest trochę też powód, dla którego bardzo wiele Nie restauracji, bardzo wiele sklepów, marketów ma przy kasie słodycze. Dlaczego? Po prostu to jest ten moment, kiedy nasza wola jest już bardzo słaba, bo musieliśmy tyle razy powiedzieć nie, a jednak nie mówienie nas mówienie nie kosztuje nas. Więc w konsekwencji wtedy jesteśmy najsłabsi i robimy, jemy. Kupujemy słodycze. Artykuł, jak sam twierdzi, jeszcze nie jest wiadomo, co można z tym zrobić, z tym glutaminianem, ale stwierdzają inną rzecz. To jest powiązane także z wypaleniem zawodowym, więc monitorowanie tego stężeń, jeśli będzie możliwe, pozwoli nam lepiej stwierdzić, kiedy ludzie potrzebują przerwy i jak pracować elastyczniej, żeby się nie wypalać. To jest dla mnie bardzo ciekawe określenie. No więc podsumowując dzisiejszy odcinek, pierwsze, co musimy przyjrzeć się, to kiedy się męczy. To pierwsze, co musimy dzisiaj zobaczyć, to domeny dev i historyczne rzeczy, jak to kiedyś działało i jaki mógł być kiedyś problem w 2017. Oczywiście w 2019 Google blokowało te domeny, więc to nie jest już istotny problem, ale historycznie jest to ciekawy artykuł. No i męczenie, i o to, jak, dlaczego się męczymy i co się dzieje w naszym umyśle. To wszystko i widzimy się w poniedziałek.